Emi, u ciebie tylko bo w erze Edo, bo w erze Edo. No tak, słuchajcie, słuchajcie. Ja już tłumaczę. Dzisiaj jest ważny dzień, bo dzisiaj jest rocznica bitwy pod Sekigahara. Jaki kraj, taki Grunwald. Sekigahara jest to bardzo ważna bitwa. Zaczęła właśnie erę Edo. I dlaczego tak dużo rzeczy właśnie zaczynało, a może nie tyle zaczynało, a miało ten wielki boom w erze Edo? Słuchajcie, po erze Sengoku, czyli erze właśnie walczących królestw i po tej bitwie pod Sekigahara, gdzie to właśnie Tokugawa wygrywa, przychodzi, można tak po prostu powiedzieć, era pokoju. Era spokoju raczej bym powiedziała. To, że ludzie wreszcie mogą żyć jak ludzie, że nie ma bidy. No bo wiecie, jak się ci napierdzielają, to cały hajs idzie w wojsko i w wojenki, nie? Tokugawa to mądry był, mądrutki, mądrutki, jak miśka. Po mnie to miał. I tak, i on poszedł w biznes, jak misia. I też zaczął w gospodarkę. I on rozklecił, zrobił Gokaido, pięcioszlak, że można było handlować międzykrajowo. A z gospodarką poprawa życia zwykłych ludzi. Z poprawą życia zwykłych ludzi coś, co kiedyś tylko było dla arystokracji, stawało się dla wszystkich. Jokajki, boom na jokajki był w erze Edo. No nie było telewizorów, ale tak sobie wiecie.
Tam takiego widziałem. Miał dupę na głowie.
Co pan gada, dupę na głowie miał, to ja zaraz tam na Krystyny Saczko zaraz powiem, Boże, jak on się nazywał?
Dupa Atama.
Dupa Atama, okej, o Boże, straszne.
Pan Tokugawa, bardzo ważny pan w japońskiej historii. Dziękuję, do widzenia, pamiętaj, to ważne.